Co zrobić, gdy dieta jest nudna i rzucasz ją po tygodniu? Jeżeli masz wrażenie, że zdrowe jedzenie właśnie jest po prostu nudne i mało smaczne i dlatego niezdrowe jedzenie jest o tyle bardziej atrakcyjne, bo, bo jest dużo smaczniejsze, w tym nagraniu pokażę Ci pięć sposobów, dlaczego właśnie tak się dzieje, że zdrowe odżywianie i zdrowe jedzenie może wydawać się nudne i co możesz z tym zrobić, żeby wreszcie wytrwać w zmianie z lekkością, a nie z frustracją. I zaznaczam, te pięć zmian nie dotyczy zmiany gotowania. Klasycznie diety uwzględniają: jemy więcej warzyw, jemy więcej białka, więcej złożonych węglowodanów, mniej cukrów. I jeżeli to są dla Ciebie mdłe zmiany, bez smaku, są powtarzalne i po prostu nudne i masz wrażenie, że nie, nie wyrobisz tak więcej niż tydzień, ileż można jeść jajek, to spokojnie, wszystko jest z Tobą ok. To, że zdrowe jedzenie teraz Ci nie smakuje, to jest efekt kilku rzeczy, które zdecydowanie da się odwrócić i przejdziemy je krok po kroku. Po pierwsze, jeżeli jesteś na diecie, to prawdopodobnie wcześniej w Twoim, w Twoim menu był cukier, były słodycze, przetworzona żywność, które są bardzo, bardzo stymulujące smakowo. I co oznacza, że Twoje kubki smakowe są dosłownie przestymulowane, są wypalone przez sól, przez cukier i przez sztuczne dodatki. Co sprawia, że teraz warzywa dosłownie smakują tak nijako. I to nie jest Twój koniec, to jest tylko etap przejściowy. Z czasem smak wróci i nagle to, co było kiedyś nudne, zaczyna smakować naprawdę dobrze. Przykładem naprawdę klasycznym jest to, że małe dziecko, kiedy zaczynamy mu rozszerzać dietę, każdy gryzek to jest bomba smakowa. Nieskażone kubeczki smakowe dosłownie nie mogą narzekać na to, że normalne jedzenie, które jest dedykowane dla ludzi, jest złe, jest niesmaczne, jest niedobre. I jakim cudem to dziecko w ogóle to je? Zrób sobie taki eksperyment, jeżeli dasz radę, jeżeli, jeżeli Ci się uda, odrzuć słodycze na trzydzieści dni, w ogóle źródła cukru na trzydzieści dni i będziesz w szoku, jak zresetował się Twój smak. Dosłownie to, co kiedyś było takie normalne, teraz będzie tak koszmarnie słodkie, że nie będziesz w stanie już tego po prostu zjeść. Po drugie, zadaj sobie pytanie, czego mi brakuje tutaj w tych posiłkach. Może brakuje Ci dressingu, może brakuje Ci sosu. Jeżeli Twoje jedzenie wydaje Ci się mdłe, no to po prostu je dopraw. Dodaj oliwę, przyprawy, jogurt, czosnek, cytrynę, cokolwiek, co może być super dressingiem. Czyli przestań narzekać, że coś Ci nie smakuje, weź odpowiedzialność za swój smak. Znajdź to, co Ci smakuje, ale co jest ciągle w ramach diety, ciągle w ramach tych wytycznych, których możesz się stosować. Po trzecie, często nuda nie jest o jedzeniu, tylko o tym, że podświadomie chcesz zrezygnować. I bardzo łatwo wtedy szukać wymówki i nuda staje się takim wygodnym powodem, żeby sobie odpuścić. No nikt normalny nie wytrzyma na takiej nudnej diecie, to oczywiste, że ja też rezygnuję. Ale jeżeli twój cel jest wystarczająco silny i zna- widzisz swoje mechanizmy, czyli że tak naprawdę szukasz wymówek, żeby z tego zrezygnować, bo to jest mega niekomfortowe, nie masz ochoty na te zmiany, ale czujesz, że powinnaś, no bo fajnie by było schudnąć, To wtedy umysł może podświadomie naprawdę sabotować sam siebie i dosłownie znaleźć powody, dlaczego rezygnacja jest logiczna. Po czwarte, zakładasz, że to jedzenie ma dawać Ci satysfakcję i emocje i różnorodność. Ale pomyśl, czy kiedy na przykład wracasz z intensywnych wakacji, dosłownie mnóstwo się działo, mnóstwo ludzi, nowe miejsca, dosłownie masz ochotę na swoją rutynę i spokój, prawda? I tak samo jest tutaj, że jeżeli Twoje życie jest takie zbalansowane i pełne, nie potrzebujesz ekscytacji z talerza. Czyli wręcz przeciwnie, zaczynasz cenić prostotę, bo Twoje ciało i głowa mają dość przebodźcowania. Jeżeli Twój etap życia, nie mówię całe życie, ale Twój etap życia jest dosyć powtarzalny, przewidywalny, nudny, ciągle ta sama praca, sprzątanie domu, ogarnianie dzieci i tak dzień po dniu, dzień po dniu, siłą rzeczy jako ludzie potrzebujemy więcej różnorodności, potrzebujemy czegoś, co nas ekscytuje. A jeżeli w innych obszarach nie masz do końca możliwości, żeby to zmienić, no to siłą rzeczy bardzo łatwo jest sięgnąć po jedzenie jako po źródło urozmaicenia. A jeżeli chcesz sobie poradzić z tematem jedzenia, właśnie takiego emocjonalnego, właśnie które ma zaspokoić tą nudę, dać ci ekscytację, dać ci, dać ci przyjemność, takie właśnie uczucie nowości. Jeżeli ten temat chcesz uleczyć, no to siłą rzeczy trzeba się zająć tematami w życiu, znaleźć tej, tą ekscytację po prostu w innych obszarach życia. I po piąte, jeżeli wcześniej mogłaś jeść wszystko, dosłownie wszystko, fast foody, cukier, no dosłownie na co miałaś ochotę, to mogłaś, nie było ograniczeń, to takie zawężenie tego w ten tylko i wyłącznie zdrowy wycinek może brzmieć jak ograniczenia. Ale to jest tylko i wyłącznie kwestia perspektywy. Bo pomyśl sobie, czy szukałaś kiedyś idealnych spodni. Szłaś do galerii, chodziłaś od sklepu do sklepu, aż w końcu dosłownie sama nie wiedziałaś, czego chcesz. I tak naprawdę <laughs> wracałaś pewnie do pierwszego sklepu, w którym widziałaś pierwszą akceptowalną parę. I tak samo, kiedy nie masz miliona opcji, pojawia się spokój w Twoim życiu. Kiedy wiesz, że masz trzy opcje do wyboru, to wybierzesz spośród tych trzech i ta decyzyjność jakby nie przemęcza cię aż tak bardzo. I to jest bardzo znana historia, dlaczego Steve Jobs zawsze ubierał czarny golf i dżinsy. Zawsze wyglądał tak samo, dlatego że mówił, że w jego życiu jest tyle decyzji do podjęcia, że temat ubrania, jak chce wyglądać, nie chce nawet musieć podejmować co rano takiej decyzji, więc dosłownie nosił codziennie to samo. I tak samo jest z jedzeniem. Jeżeli masz mniej wyborów, to masz też więcej takiej klarowności i takiej lekkości w głowie. Jeżeli wiem, że rano mam do wyboru jajecznicę, omleta, nie wiem, tuńczyka z puszki i zestaw warzyw, to dosłownie jem jedną z tych trzech opcji. Jeżeli, jeżeli czuję w moim życiu tak, okej, coś mi brakuje, coś bym nowego zrobiła, to nie idę w zmianę jedzenia, tylko idę w inne tematy, inne obszary życia, które mogą mi dać właśnie tą, ten większy wybór.
Bo jesteśmy jakby jednym naczyniem, Twoja energia jest jedna, Twoje ciało czuje jakieś emocje. Jeżeli to jest właśnie emocja, która jest właśnie brakiem różnorodności, potrzebujesz trochę więcej jakiejś nowości, ekscytacji, to możesz sobie ją zagwarantować w innym obszarze i też będziesz czuła taką samą satysfakcję. I to nie musi dotyczyć jedzenia. Więc mam nadzieję, że te pięć tematów odnośnie nudy, odnośnie tego, jak sobie poradzić z nudną dietą, trochę rozjaśniły temat i zauważ naprawdę, że żaden z nich tak naprawdę nie wymaga zmiany w odżywianiu, bo możesz jeść lekko, możesz mieć spokój w głowie i możesz mieć efekty bez presji, bez głodu i bez ciągłego szukania motywacji, bez ciągłego szukania ekscytacji. I właśnie tego uczę w protokole trzydzieści dni, bo wiem, jak u mnie to zmieniło życie, że zajmując się tymi właśnie emocjonalnymi też tematami, wiedząc, jak jeść zgodnie z zasadami biohackingu i właśnie zgodnie z hakami glukozowymi, sprawia, że Twoje ciało jest wyciszone, odżywione i, i takie po prostu spokojne. Więc jeżeli chcesz, żebym Ci w tym pomogła, zostawię w opisie link do protokołu, możesz do nas dołączyć i krok po kroku przez trzydzieści dni pokażę Ci, jak wprowadzać te właśnie proste zasady w życie pod kątem emocji, myśli, obrazu siebie, ale też po prostu pod kątem odżywiania, bilansowania posiłków, żeby szczupła sylwetka była naturalna, była prosta do osiągnięcia i żeby to nie było kolejne zmaganie w Twoim życiu. Więc zaobserwuj ten kanał, w kolejnych filmikach będę pokazywać, jak właśnie poukładać swoje posiłki, żeby to było proste, pyszne i żeby wspierało Twoje ciało właśnie bez diet i bez restrykcji, w pełnej, pełnej lekkości. Dziękuję, że tutaj byłaś i buziaki!